Z początkami internetu w Polsce jest trochę jak z półkami w sklepie za czasów P R L u. Były po prostu puste. Nikt w tamtym okresie nie przypuszczał, że piętnaście lat później osiemdziesiąt procent nastolatków będzie chciało zostać streamerami, a drugie tyle nastolatek influencerkami wypinającymi dupę na Instagramie. Dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy. Opowiem wam bowiem, jak z mojej perspektywy wyglądały początki internetu w Polsce i jak pewna płyta z nagraniami już na zawsze odmieniła moje życie i poczucie humoru. Duża część oglądających nie subskrybuje jeszcze mojego kanału, więc zalecam, by zrobić to tu i teraz. Łapeczka w górę i lecimy z tematem. W podstawówce, gdy miałem lat dziewięć, może dziesięć, coraz więcej moich rówieśników zaopatrywała się w pierwsze telefony z aparatem i funkcją nagrywania dźwięku. Wówczas były to czasy, w których królowała niezniszczalna Nokia trzydzieści trzy dziesięć i, ale ci, których rodzice mieli nieco lepszą pracę, kupywały swoim pociechom taki sprzęt jak chociażby Sony Ericsson K pięćset dziesięć i. I to właśnie na tym telefonie zgrywane były pierwsze, najbardziej kretyńskie przeróbki. Któregoś pięknego dnia jeden z moich ziomeczków miał zgraną właśnie na tym telefonie przeróbkę słynnego Shreka.
Krowy jebać!
Nie doszukując się głębszego przekazu w niej, była po prostu kretyńska. Co drugie słowo to kurwa, a my jako bachory później chodziliśmy i powtarzaliśmy teksty z niej między jedną lekcją a drugą. Puszczę wam krótki fragment.
Dawaj ta zajebiemy zielonego ufoluda.
Gdzie się wyrywasz, jebany chuju?
Ty wiesz, że on cię może wydupcyć?
Co tu się dzieje do kurwy nędzy, którego mam wypierdolić w dupę?
Każdy zajarany tym cudem ówczesnej technologii prosił o przesłanie tego materiału na jego telefon. Znaczy ci, co mieli ten lepszy telefon, tak? Wtedy nie było YouTube'a ani Messengera, więc przesłanie tego w formie linku na czacie było po prostu czarną magią. Przesyłaliśmy więc sobie tego typu rzeczy przez podczerwień albo Bluetooth. Żeby wysłać przez podczerwień, telefony musiały być bardzo blisko siebie i nie można było ich ruszyć nawet o centymetr, a maksymalna szybkość przesyłania takich plików wynosiła czternaście kilobitów na sekundę. A żeby wysłać przez Bluetooth, no to już nieco prościej, bo telefony nie musiały być blisko siebie, ale też nie mogły być dalej od siebie niż bodaj te parę metrów, nie pamiętam nawet dokładnie. I tak zaczęła się era porypanych rzeczy na telefonach komórkowych. Skąd one pochodziły, kto je robił, jakim cudem trafiały do jakichś szczeniaków z podstawówki, tego nie wie nikt. Kolejnym hiciorem, który wiralowo krążył po podstawówkach, był słynny list do świętego Mikołaja w wykonaniu Jasia. Nie będę wam puszczał całego tego nagrania, bo trwało na ponad minutę, więc łapcie krótki fragment.
Drogi Mikołaju, musisz być zaskoczony, że piszę do ciebie dziś, dwudziestego szóstego grudnia. No cóż, bardzo pragnąłbym wyjaśnić pewne sprawy, które miały miejsce na początku miesiąca, kiedy pełen złudzeń napisałem do ciebie list. Prosiłem o rower, kolejkę elektryczną, parę rolek oraz strój do piłki nożnej. I gdzie ty kurwa masz jaja, żeby dać mi jakieś pierdolone jojo, chujowy gwizdek i parę wstrętnych skarpetek? Co ty sobie kurwa wyobrażasz, ty stary tłusty kutasie?
Z tego co mi wiadomo do dziś to nagranie krąży po sieci, a nieco młodsi ode mnie dopiero dziś je odkrywają. Tak mijały dni, tygodnie, miesiące, a kolejne nagrania trafiały do nas jak ciepłe bułeczki do piekarni. Pewnego razu mój kolega z innej klasy miał pewną tajemniczą płytę C D. Nie była to jednak zwykła płyta C D. To jest była zwykła, ale treść w niej zawarta powinna być chroniona równie dobrze jak siedziba Departamentu Obrony Stanów Zjednoczonych, ponieważ gdyby tylko rodzice dowiedzieli się, co na niej jest, to prawdopodobnie by nas wydziedziczyli. Więc zaprosił mnie do siebie, włożył płytę do stacji dysków, a moim oczom ukazało się to. Prócz zgranej gry Carmageddon na płycie znajdowały się dziesiątki przeróbek właśnie tego pokroju. Po raz pierwszy trafiłem na takie przeróbki jak Jasieksor Skup Szmat,
Witajcie w moim skupie szmat.
Jasieksor Wypierdalaj,
Więc wypierdalaj lepiej stąd, stąd, stąd.
D J Łysy Nieudany Balet,
Nieudany balet, nie pojebałem wcale.
Czarna Kawa.
A, bardzo pyszna kawa, bardzo pyszna kawa. Wspaniała toaleta i wspaniałe ręczniczki z McDonalda.
Wszystko to, co dusza smarkacza pragnęła najbardziej. Wtedy właśnie coraz głośniej zaczęło się robić o internecie. Sam wówczas nie wiedziałem, jak to działało i gdy tylko dowiedziałem się, że mój kuzyn ma mieć założony internet, to pierwsze to, co poprosiłem go, żeby zgrał mi go na płytę C D, to pogramy razem w jakieś multiplayery. Wtedy, jak miewam większość małolatów zajaranych tego typu przeróbkami, zaczęła robić swoje na darmowym syntezatorze mowy Iwona.
Masz te jebane dragi dla wujka Andrzeja, może. Jak to kurwa może, znam karate, a ja kurwa znam pudziana szmato i mnie nie wkurwiaj.
Tylko o ile te pierwsze, no, miały w sobie jakiś tam power, jakiś tam minimum tej kreatywności, tak te z Iwoną, no już średnio. Pamiętam nawet, jak w tamtych latach emitowany był program Hugo na Polsacie. Hugo to była taka, powiedzmy, mini gierka, gdzie robiliśmy wszelakie zadania jakimś tam kurduplowatym trolem. Były to proste czynności jak omijanie przeszkód, zbieranie diamencików i w sumie to omijanie przeszkód, nic więcej. I nim przejdziemy dalej, przypominam, że mam Instagrama, mój nick to Karmeniu sześćdziesiąt dziewięć, zapraszam do obserwacji. Polub również mojego fanpage'a na Facebooku, linki macie w opisie. Gdzieś w godzinach popołudniowych jakiś dwóch przegrywów prowadziło program, w którym, jak ktoś słusznie zauważył w komentarzach, główną nagrodą był rachunek telefoniczny na kosmiczną sumę. Program był prowadzony prawdopodobnie na żywo, a pośród wszystkich dzwoniących był wybrany jeden szczęśliwiec, który będzie miał okazję pograć małym trollem na żywo. Zawsze się wtedy zastanawiałem, jak to jest, że osoby, w które to grały, wielokrotnie przegrywały. Jakby wiecie, to naprawdę była prosta, niewymagająca gra, nawet jak dla dzieci. Ano bo problem polegał na tym, że gra była na żywo, a opóźnienie, jakie miała telewizja, spokojnie wynosiło to pół sekundy do sekundy. I wiecie, w momencie, gdy chcieliście skręcić naszym trollem, by uniknąć przeszkody, którą widzicie na ekranie w waszym telewizorze, to zanim ta informacja dotarła do centrali w ich bazie, to minęła sekunda i po prostu przegrywaliście. Po prostu było opóźnienie w waszym odbiorniku albo na odwrót. A główną nagrodą prócz wspomnianej był zazwyczaj komputer, ale nie taki zwykły komputer.
Opowiedzmy teraz o nagrodach.
Nagrody są takie.
Jakie?
Komputer przede wszystkim.
Oj, to mnie nie zaskoczyłeś.
Główna nagroda.
Uwaga!
<laughs> Uwaga, uwaga, ja teraz dodam.
Uwaga! Superkomputer. Superkomputer.
Tak jest, jest to superkomputer. Pamiętajcie, za każdym razem, gdy chcecie sobie kupić kompa gdzieś w komputroniku, to proście pana o superkomputer.
Superkomputer.
To nie może być taki zwykły komputer, to ma być super ultra komputer.
Superkomputer.
I z Hugo wiąże się również ciekawa historia, bo z tego co sobie przypominam, za każde połączenie z trollem płaciliśmy bodaj dwa czterdzieści cztery, coś takiego. Za każde, niezależnie czy się dostaniesz do programu, czy nie. Jeżeli tylko się połączyłeś i chciałeś wziąć udział w losowaniu, płaciłeś dwa czterdzieści cztery. Dlatego mój ziomeczek zajarany programem i główną nagrodą łączył się tak w nieskończoność do momentu, gdy przyszedł pierwszy rachunek za telefon. Biedna babulinka żyjąca z jednej emerytury musiała wybulić za uśmiechniętego trolla parę setek złotych. A on od tamtej pory znienawidził Hugo i wszystko co z superkomputerem związane.
Superkomputer.
Wracając do internetu. Wówczas YouTube, z tego co pamiętam, powoli zaczął stawiać pierwsze kroki, ale nie było to jedyne medium, na które się wchodziło. Pierwsze filmy odpalałem na stronie maxior kropka p l. Była to taka zwykła, zwyczajna strona ze śmiesznymi i tymi nie do końca śmiesznymi filmikami w internecie. I z tym również wiąże się zajebiste story. Chciałbym wam pokazać pewien rzut ekranu. Jeżeli kojarzycie to autko, to pewnie wiecie, do czego zmierzam, a jeżeli nie kojarzycie, to już wam tłumaczę. Otóż jest to taki filmik, w którym jedzie sobie autko z przyjemną muzyczką w tle i nagle wyskakuje nam jakiś brzydki rym, po którym można dostać zawału. Mój kochany kuzyn puścił mi właśnie takowy filmik, mówiąc, żebym coraz bliżej przyglądał się jeżdżącemu samochodowi. Dzisiaj na przykład jakby mi ktoś zarzucił takie hasło, to od razu bym wiedział, że coś mi na ryj wyskoczy. Ale wtedy byłem młody i pierwszy raz się z tym styknąłem. No i co, no wyskoczyła mi ta paskudna gęba, której nie będę wam pokazywać, żeby nie psuć fajnej atmosfery, i dosłownie, żebym poleciał razem z krzesłem na podłogę i prawie, że zarąbałem w gratisie łbem o ścianę. I wtedy właśnie na maxior kropka p l oglądałem tego typu wiralowe materiały. Ta strona do dziś istnieje, ale no jest pusta jak, jak owłosienie Mateusza Spysińskiego. To była moja pierwsza przygoda ze zjawiskami paranormalnymi, a ja od tamtej pory przestałem ufać mojemu bridalowi. Poważnie, wszystko co mi pokazał wpierw prosiłem, żeby maksymalnie przyciszył, bo to było po prostu przerażające. Podobna historia była zresztą z tym labiryntem popularnym, kojarzycie? Ta sama historyjka, musisz przejść labirynt i w pewnym momencie coraz to bardziej musisz się skupić niż na początku. Bo po prostu było coraz ciaśniej przejść tą kuleczką, którą widzicie na ekranie dalej. Musiałeś więc się przyglądać coraz to bliżej, coraz to bliżej i nagle jeb! Znowu jakiś paskudny ryjec wyskakuje ci w środku ekranu.
O Jezu. Kurwa.
To jest, wiecie, jak mi pokazał to drugi kuzyn, to już wiedziałem, co się święci. Przestraszyłem się, to fakt, ale już z tyłu głowy miałem, że coś tu nie bangla, jak banglać powinno. W momencie, gdy wręcz nalegał, żebym coraz to bliżej spojrzał w ekran, to już było wiadomo o C B. No ale reakcja podobna, choć byłem na to przygotowany. Później moi rodzice zdecydowali się na założenie internetu u nas na kwadracie i nawet pamiętam pierwszą stronę, na jaką wbiłem. Było to fox kids kropka p l. Była to strona główna programu z bajkami, który w tamtym okresie był numer jeden wśród młodzieży. A może ty, drogi widzu, pamiętasz swoją pierwszą stronę internetową, na jaką wbiłeś, gdy rodzice założyli ci internet w domu? Piszcie w komentarzach. Pamiętajcie też o innych filmach na moim kanale, jest ich dość sporo, więc dla każdego coś dobrego. Buziaczki.